Czy potrafimy się modlić? Czy nasza modlitwa sprowadza się tylko do próśb?
Ale nie. To, co on wypowiedział, on kaszlał.
Czy potrafimy dziękować Panu Bogu? Na te i inne pytania mogliśmy usłyszeć odpowiedź podczas zorganizowanych warsztatów uwielbienia przy Gorlickiej Bazylice z udziałem zaproszonych gości działających przy Szkole Nowej Ewangelizacji w Częstochowie.
I naprawdę za tydzień, jak my stanęliśmy, to, to te słowa do mnie wróciły. I ja rzeczywiście mentalnie mówię, dobra, ty Tomek, pamiętasz, że zostajemy za drzwiami, a tu się modlisz Duch Święty. I pierwsze doświadczenie modlitwy, no to było genialne, ale, ale rzeczywiście yy, warto jest wejść
Sobotnie spotkanie było wyjątkowe, bo skupiło się na czymś więcej niż modlitwa wstawiennicza czy modlitwa dziękczynienia. Bezwarunkowe uwielbienie Pana Boga to coś, o czym mało kto z nas pamięta, a tak naprawdę to ona powinna być pierwsza.
z Duchem Świętym. Warto jest wejść w relację z Duchem Świętym i Jego prosić o poprowadzenie w tej modlitwie uwielbienia.
Sobotnie spotkanie uczestników Nowej Ewangelizacji rozpoczęła msza święta, po której odbyły się ciekawe prelekcje, śpiew, ale przede wszystkim modlitwa uwielbienia Pana Boga.
Naprawdę, to jest genialne, kiedy siebie zostawiasz za drzwiami. Marcin zostaje za drzwiami, tutaj jest Duch Święty. My jesteśmy ludźmi, nie? Jesteśmy ludźmi, nie jesteśmy jakimiś robotami, że faktycznie ja tam ten plecaczek zaparkuję z moim życiem, a tutaj stanę taki absolutnie czysty, taki w ogóle bez, nie? Bez, bez moich problemów, bez moich sukcesów, bez tego, czym żyję w danym momencie.
Szkoła Nowej Ewangelizacji Świętego Jana Chrzciciela z Częstochowy. Dzisiaj gościmy w Gorlicach, aby przede wszystkim podzielić się naszym doświadczeniem związanym z modlitwą uwielbienia. Prowadzimy warsztaty, aby podzielić się, no właśnie, naszym doświadczeniem, ale żeby też pomóc ludziom odkrywać tą niezwykłą formę modlitwy, jaką jest uwielbienie. No a ostatecznie doprowadzić do informacji, że uwielbienie nie jest modlitwą, a stylem życia.
Żeby uświadomić sobie, że nie tylko jest dziękczynienie i błaganie Pana Boga, bo bardzo często właśnie dziękujemy Panu Bogu za różne jakieś tam rzeczy, które otrzymujemy. Bardzo często prosimy, błagamy Pana Boga o coś, tak? A zapominamy uwielbiać Pana Boga w takiej codzienności. Wstaję rano i Panie Boże, uwielbiam Cię za, za, za ten deszcz, uwielbiam Cię w tym momencie, w tej chwili, tak jak jest. Nie, nie prosząc się o nic, bo Pan Bóg zna moje serce, zna moje potrzeby i wie, co, co jest. Bogu należy się chwała, tak? I uwielbienie Go nieustannie, przez cały czas.
Kilku lat, kilka lat temu dostałem taką łaskę, wielką łaskę nawrócenia i od tego momentu jestem szczęśliwym człowiekiem. No i tym bardziej jestem szczęśliwy, im jestem bliżej Pana Boga, a aby być blisko Pana Boga, to trzeba się modlić, szukać tego kontaktu. Jedną z form modlitwy jest modlitwa uwielbienia. I chcę się nauczyć czegoś nowego, aby w należyty, piękny, taki wewnętrzny sposób wielbić naszego Stwórcę, mojego niebieskiego Tatę w niebie.
Dowiedziałam się po tym kursie przez przypadek, a przypadkiem był właśnie Jezus, który skierował do mnie siostrę tutaj z tej wspólnoty, która zamówiła u mnie ikonę. I podczas jej odbierania <laughs> zgadałyśmy się, a znałyśmy się już wcześniej z widzenia na uwielbieniach w Dębowcu.
No a że posługuję też w Dębowcu śpiewem, więc też tą modlitwą uwielbienia, jej stylem, więc stwierdziłam, że zgłębię tą naukę i, i po prostu przyjęłam to zaproszenie od Jezusa.
Przyszłam na y, warsztaty uwielbienia, ponieważ y, chcę y, zgłębić swoją relację z Panem Jezusem, a wiem, że modlitwa uwielbienia jest to... W ogóle to przyszłam się tu dowiedzieć, jaka to jest modlitwa, aczkolwiek y, jest to modlitwa, która otwiera serce, która, y, która nawiązuje, tak jakby, tak mi się wydaje, nawiązuje się dużą, y, głębszą relację z Panem Jezusem, a tego właśnie chcę.
Ja tutaj jestem, ponieważ doświadczyłam kiedyś w moim życiu bardzo konkretnej ingerencji Boga, który całkowicie przemienił moje plany, moje pragnienia, moje marzenia. I wiem, że Bóg jest bardzo realny, że jest konkretny i działa w życiu człowieka konkretnie. Jestem tutaj, ponieważ chcę nauczyć się wielbić Boga dla oddawania Mu czci, chwały, po to, żeby przybliżyć się do Jego obecności, której tak bardzo potrzebuję, która dla mnie jest kluczowa. A dlaczego jest kluczowa? Ponieważ Bóg uratował kiedyś moje życie, ponieważ kiedyś, będąc w ciąży, miałam operację i okazało się, że moje dziecko nie przeżyje według prognoz lekarzy. Ale wiem, że dzięki ingerencji Boga to wszystko się zmieniło i mam cudne, wspaniałe dziecko, które jest dziełem miłości Boga i opieki nad nami. Wiem, że Bóg jest realny, więc proszę Was, szukajcie Boga.
Uwielbienie to modlitwa, która przede wszystkim skupia się na Panu Bogu. I to jest niezwykłe w uwielbieniu, bo każdy inny rodzaj modlitwy jakoś skupia się na mnie. Nawet jak dziękuję, to skupiam się na tym, co ja otrzymałam. Natomiast uwielbienie jest całkowicie oddanie chwały Bogu, jest uznaniem tego, jaki On jest, jak jest wspaniały, jak jest cudowny, jakie ma przymioty. I, i to jest niezwykłe w uwielbieniu, że jak ja zaczynam zajmować się Panem Bogiem, jak ja zaczynam dostrzegać Pana Boga, to zostawiam przestrzeń Bogu, żeby On mógł zajmować się mną. A jak On się mną zajmuje, to wtedy moje życie zawsze się we właściwy sposób układa.
Będę śpiewał Ci najpiękniejszą pieśń, z aniołami tak pragnę śpiewać Ci. Będę śpiewał Ci najpiękniejszą pieśń, z aniołami tak pragnę śpiewać Ci. Będę śpiewał Ci najpiękniejszą pieśń, z Tak pragnę śpiewać Ci, będę śpiewał Ci najpiękniejszą pieśń. Z aniołami tak pragnę śpiewać Ci. Święty, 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 święty jest Pan, zastępów Pan. Święty, święty, święty jest Pan, zastępów Pan.